I ty, i ty, chodź no tutaj. Czas na dwudziesty już trzeci odcinek z serii Łatwo i powoli rozmówki u Oli. A dzisiaj poznasz dziesięć wyrażeń, które raz na zawsze zapadną Ci w pamięci. A dzisiaj będą to wyrażenia na podstawie takiej oto ciekawej ramki, słuchajcie. Jak to się wymawia i co to w ogóle znaczy? O tym dowiesz się dzisiaj. Niesamowicie przydatne wyrażenie, e, więc warto oglądać i warto zostać do samego końca. E, Takie wyrażenie dziwaśne. Cóż to oznacza? O, U, G, H, T, jakże się to czyta? Słuchajcie, banalnie się czyta. Czyta się przez, gdzie by wam to napisać? O tutaj. Długie O, O, T. I tyle. O, T. Tak żeśmy się upisali, a tak naprawdę tylko dwa dźwięki. O, T, ought. You ought to. No dobra. You ought to. Teraz bardzo Was zachęcam do tego, żebyście powtarzali za mną, ponieważ samo yy, sobie tutaj po oglądaniu nic Wam nie da. Potrzebujecie powtarzać. You ought to. I teraz tak, ponieważ to ought zaczyna się od samogłoski, to to w wymowie nam się będzie łączyło w jeden wyrazik i będziemy to czytać jako you ought to. You ought to. Tam tak jakbyśmy tak troszkę ły w wymowie, to jest z gwiazdką informacja. Tutaj jak łączymy te dwa wyrazy, tak jakby nam się takie ły tam wkradało. You ought to. Ok? Musimy tutaj mieć to ły, żeby, wiecie, żeby to ładnie tak przechodziło, to u w o. You ought to. Ok? You ought to. Ok? Więc to jest takie delikatne ły, to nie jest takie you what to, you what? No jeżeli powiemy you what, to będzie znaczyło, że co? Że coś żeś zrobił? You ought to. You ought to. Dobra, cóż to oznacza? No sprawdźmy na naszym przykładzie. Przykład pierwszy. You ought to know. You ought to know. Aż ta wymowa brytyjska, nie? Jak to know? No know, słuchajcie, wiedzieć, czytamy tak samo jak no, w sensie mm, mm, nie. Więc y, to jest homofon know, wiedzieć i no, że nie wolno, e, to moje miśki czyta się tak samo, ok? You ought to know. Cóż to oznacza? To oznacza, że w, w, tak jakby patrząc z moralnego punktu widzenia, to ty powinieneś o tym wiedzieć. I jeżeli byśmy porównali sobie to do should, możemy powiedzieć you should know, nie? Jeżeli powiem you should know, to oznacza, że ja uważam, że ty powinieneś wiedzieć. Dobra, w takim razie, jak byśmy powiedzieli, No powinieneś mu to powiedzieć. No to dobra, to zobaczymy. Z punktu moralnego widzenia to powinieneś mu o tym powiedzieć. Czyli może, może na przykład powiedzieć, jak na przykład ma żona romans i koleżanka mówi, ty powinienaś, powinnaś mu, swojemu mężowi o tym powiedzieć. Ok? To powiemy, you ought to tell him. You ought to tell him. You ought to tell him. Dobra. W takim razie pamiętajcie, że tu nam się będzie zawsze łączyło w wymowie tylko w jeden wyraz. You ought to tell him. I teraz, tak jak słyszycie, ja tutaj czasami, ja mogę powiedzieć you ought to tell him, him, albo mogę uciąć to h całkiem i powiedzieć you ought to tell him. E, I to też jest w porządku. Tak Anglicy, słuchajcie, zjadają czasami i nie wiadomo, co oni mówią, a oni właśnie tak sobie skracają. Urszula poprawnie, Monika poprawnie i Małgorzata Diaz poprawnie, bardzo ładnie. Powinnaś mu powiedzieć. E, no, powiedziała, no i co teraz? <laughs> Słuchajcie, no pasowałoby przeprosić. E, sytuacja taka w pracy, e, taki chłopak e, popularny, przez wszystkich lubiany, taki, co zawsze przyjdzie, zagada, uśmiechnie się, no nie? No chlapnął coś, słuchajcie, to Polak, chlapnął coś yy, nie najgrzeczniej w pracy i ktoś się obraził. I zakończyło się to, słuchajcie, dyscyplinarnym takim napomnieniem. Nie byłoby dyscyplinarki, słuchajcie, gdyby on przeprosił. Więc jakbyśmy powiedzieli komuś, no musisz przeprosić. You ought to apologize. You ought to apologize. I teraz tak, przed tym live'em, słuchajcie, na dwie minutki przed live'em, napisała do mnie moja asystentka i ona mnie pyta tak, czy tu przypadkiem nie powinno być z? Apologize, z, z przez Z. E, tak, może być. E, więc od razu wyjaśniam. Jeżeli któryś z Was uczy się e, w dialekcie amerykańskim, zwłaszcza to będą Polacy mieszkający w Polsce. Bardzo często Polacy w Polsce uczą się e, angielskiego amerykańskiego, to wtedy Wy będziecie pisać tutaj z. A w momencie, kiedy Ty się uczysz dialektu brytyjskiego, to tutaj napiszesz s. Ok? I w jednym i w drugim wypadku czytamy apologize z, z na końcu, ok? You ought to apologize. You ought to apologize. Ponieważ tutaj nam apologize zaczyna się od A, to nam to to apologize nam się połączy w jedno. To apologize, to apologize, to Apologize. Po raz kolejny podkreślam, że nie chodzi o to, żeby to było wielkie w, jakiś dźwięk wielki ł, ale takie delikatne ł tam wsadzimy, żeby nam się łatwiej, łatwo przepłynęło z jednego słowa do drugiego, nie? You ought to apologize. You ought to apologize. You ought to apologize. Jedziemy dalej. I cóż mam powiedzieć? Chcesz dziecku przekazać wartość pracy, albo tam dziecku, zostawmy dzieci w spokoju. Nowy pracownik przychodzi do Was do firmy i się pyta, słuchaj, co tutaj, weź mi tutaj zdradź, tak jakby wiesz, co zrobić, żeby, żebym dobrze wypadł tutaj, a ty mówisz, no musisz ciężko, ciężko pracować. Jak to powiedzieć? Musisz ciężko pracować, ale nie w sensie, że musisz, tylko tak jakby takie normy społeczne tutaj u nas w pracy są, że jeżeli chcesz dobrze wypaść, no to musisz ciężko pracować, ok? Cały czas pamiętajmy o tym, że ought to używamy, kiedy mówimy o tym, co z punktu moralnego albo z punktu widzenia tak jakby z norm społecznych, które są wyznawane w danym miejscu, coś powinno się wydarzyć, nie? Czyli you ought to work hard. You ought to work hard, ok? Uwaga! Tutaj mamy dźwięk e, work, a tutaj mamy hard. Czyli tu nie ma hard, tylko hard. Ci, co tam w dialekcie amerykańskim, to oni tam to ry ewentualnie troszkę wymówią, ale ja nie będę, słuchajcie, tutaj próbować udawać amerykańskiego dialektu, ponieważ to nie jest moja bajka w ogóle. Ja tutaj brytyjski akcent uwielbiam. I brytyjski, i szkocki, i irlandzki. Te wszystkie, słuchajcie, brytyjskie ak- tych akcentów w Wielkiej Brytanii jest, słuchajcie, tyle różnych w zależności od regionu, więc... Że jeżeli na końcu wyrazu mam d, dźwięczne d, to trzeba to wymówić dźwięcznie. Tylko że w polskim ubezdźwięczniamy, więc powiemy też. Nie? Nie powiemy też, tylko też. A w języku angielskim nie ubezdźwięczniamy. Jeżeli jest d na końcu dźwięcznie, to to d musi być dźwięczne. Dlaczego? Bo jeżeli ja powiem heart, to będzie to oznaczało serce. A jeżeli ja powiem hard, przez d na końcu, to będzie to oznaczało y, ciężko. Mhm. Więc mała różnica, ale no prawie, prawie to samo, ale prawie robi, słuchajcie, całą różnicę. W takim razie jedziemy dalej. Jak ja bym powiedziała, że musisz podlewać te kwiatki? Wybrałam ten przykład nie dlatego, że on jest jakiś taki najbardziej użyteczny, ale on pokazuje fajną prawidłowość w języku angielskim, a mianowicie, że jedno słowo nie dość, że może mieć kilka różnych znaczeń, to jedno słowo może być yy, rzeczownikiem i czasownikiem jednocześnie bez żadnej zmiany. I tak samo jest w tym przypadku.
Woda, czym podlewamy? No podlewamy wodą. Woda w języku angielskim to water. Podlewać to tak samo, water. Więc you ought to water, tylko że tutaj to słówko water jest czasownikiem. Podlewać tu oznacza podlewać. You have to water these plants. Czyli musisz podlewać te, te rośliny. You ought to water these plants. Ale fajne. A wiedzieliście o tym, że wyraz plant może oznaczać roślinę albo może oznaczać yy, fabrykę. <laughs> I kiedyś yy, plant, water plant, to jest rozlewnia wody. Kiedyś tłumaczyłam na samym, samym początku mojej kariery, jeszcze na, na drugim roku studiów, yy, pamiętam, że yy, poprosili mnie o tłumaczenie szkolenia dla zarządu rozlewni wody Żywiec. No to się zgłosiłam, a co? Bożeż. <laughs> No właśnie, pamiętam stamtąd ten wyraz plant. Wtedy się dowiedziałam, że, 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 że plant, no właśnie, ma dwa znaczenia. Także you ought to water these plants, czyli musisz podlać te, te rośliny. Dobra, w takim razie jedziemy dalej. Już wiemy, jak powiedzieć po angielsku e, powinieneś wiedzieć, powinieneś mu powiedzieć, powinieneś przeprosić, powinieneś ciężko pracować i powinieneś podlać te rośliny. I teraz e, powiedzmy, że jest taka sytuacja, że czas ucieka, a ty musisz się zdecydować. Musisz już teraz podjąć decyzję. Jak to powiedzieć po angielsku? You ought to. I teraz będzie fajne. Jak jest po angielsku, no wiecie, no na przykład makijaż albo te wszystkie malowidła do makijażu. No to jest make-up, nie? Make-up. Nie? Ale z, oczywiście, ależ oczywiście. Czy make-up może mieć drugie, drugie znaczenie? Ależ oczywiście. Make-up może być make-up, że taki do malowania, nie? Make-up, ale make-up może również oznaczać decydować się na coś. Tylko potrzebuję nam tutaj dodać jeszcze jedno słówko. You ought to make up your mind. I teraz now, bo chodzi mi o to, że teraz. Ok? Czyli make up your mind oznacza zdecydować się. Ok? Czy ty się musisz zdecydować? You ought to make up your mind now. Dobra. Dłuższe wyrażenie, co nam się będzie łączyło w jeden w wymowie? You ought to Make up, make up. Widzicie? Mówimy make up, nie? Wiemy, że make up się mówi, nie? Make up. No właśnie, ale nie mówi się make up, tylko się mówi make up. To się łączy w jedno. You, uh, you ought to make up your mind now. I teraz tak, tu sobie nie połączę. Pomimo, że Y jest samogłoską pisaną, to nam chodzi o samogłoski w wymowie. I tutaj ten wyraz nie czytamy jako your, tylko jako your, a y nie jest samogłoską. Y jest spółgłoską. Więc łączymy tylko tu. You ought to make up your mind now. Jedna rzecz, którą potrzebujecie wiedzieć, to jest, że tutaj mamy mind, a mind to nie jest to samo co mind. Nie wiem, czy jest coś takiego jak mind, ale tu jest mind. Pamiętajcie o tym d na końcu. You ought to make up your mind now. No musisz się już teraz zdecydować. W takim razie, słuchajcie, teraz będzie temat medyczny już taki bardziej. Chcemy powiedzieć, no powinieneś iść do lekarza. I to nie jest tylko tak jakby moje widzimisię, tylko tak jakby standardy społeczne wymagają tego, że w takiej sytuacji, jakiej ty jesteś, naprawdę powinieneś iść do lekarza, no nie? You ought to, uwaga, nie idziemy do lekarza, tylko widzimy się z lekarzem w języku angielskim. You ought to see a doctor. I fajnie, bo to mamy kognata, czyli doktor po polsku, a po angielsku doctor. Czyli tutaj nie robimy or, tylko a. Doctor. Doctor. You ought to see a doctor. See a, see a doctor. You ought to see, you ought to see a doctor. To znaczy, że powinieneś iść z tym do lekarza, ok? Dobra, jak byśmy powiedzieli, no powinieneś na siebie uważać. Wyobraź sobie, że ktoś jest po operacji i ty mu mówisz, że to tak jakby norma społeczna, standard moralny jest taki, że ty powinieneś teraz w tej sytuacji na siebie uważać. Albo na przykład, wiecie, koleżanka jest w ciąży, nie? I, e, I no i właśnie, musimy powiedzieć, musisz uważać teraz na siebie. To znaczy nie przeciążać się, w takim sensie, że nie uważać, żebyś się nie potknął, tylko żeby się nie przeciążać. Ok? You ought to take it easy. Teraz będzie lekcja, krótka lekcja wymowy. Yy, pani, take it. Um, dzisiaj właśnie rozmawiałam z kimś, kto próbował wymówić yy, krótkie i. Ok? I strasznie mu się to myliło z długim i. Ok? Więc jest różnica zasadnicza. Długie i, tak jak w easy, easy, popatrzcie, jaki wyszczerz. Easy. <laughs> Też od tej samej osoby, pokaż swoim zębom świat, nie? Więc tak, w długim i, easy, zęby idą na zwiedzanie świata, ok? Trzeba się wyszczerzyć. Easy. I to jest takim, jest duże napięcie, patrzcie.
Wszystko tu mam napięte. I. I też język idzie w I do góry, w środku, nie? A tutaj to jest it. Patrz, co się dzieje z ustami. Pełen relaks. It. It. I, e. I, e. Widzicie? Jeżeli czasem czujecie się trochę głupio z tym, że tak się, wiecie, mówicie te angielskie dźwięki jakoś tak wam dziwnie, gorzej niż ja mieć nie będziecie. Ja to muszę robić, słuchajcie, przed kilku, kilkuset e, osobami. Kilkuset, wieloma osobami. You ought to take it easy. I tutaj nam się to wszystko łączy. Take it. Take it. Take it. Easy. Take it easy. Take it easy. Take it easy. Take it easy. Co to jest take it easy? Take it easy to jest take it easy. Take it easy połączone w wymowie, tak jak się będzie nam naturalnie łączyć. You ought to take it easy. You ought to take it easy. Wiecie, no, powinieneś sobie odpocząć. You ought to take a rest. I to nie chodzi o to, żeby y, brać resztę, <laughs> tylko odpoczynek. Ok? You ought to take a rest. Take a rest. Take a, take a. Nie take a, tylko take a. Tutaj to a czytamy jako e. Take a, take a rest. You ought to take a rest. Powinieneś sobie odpocząć. I ostatnie wyrażenie na dzisiaj. Wiesz, w takiej sytuacji, w jakiej ty jesteś, a w jakiej jesteś, to sam wiesz, to powinieneś codziennie ćwiczyć. <laughs> No to jak to powiedzieć? To będzie ciekawe słowo. Uh, you ought to exercise. X, tak jak mój ex, mój były. X, R, C, S, jak cis. Exercise. Kiedy? Codziennie. Daily. Mogę powiedzieć every day, albo mogę powiedzieć po prostu daily. You ought to exercise daily. Dobra. You ought to exercise. You ought to exercise daily. Exercise. Tutaj e, jest, słuchajcie, e, potencjał na byka, więc sobie podzielcie sobie to na takie O. X, R, jak brygada R R, była taka bajka kiedyś. Tu jako cis na przykład. <laughs> I już jest. You ought to exercise daily. Takie wyrażenie jak you ought to know, you ought to tell him, you ought to apologize, you ought to work hard, you ought to water these plants, you ought to make up your mind, you ought to see a doctor, you ought to take it easy, you ought to take a rest, you ought to exercise daily. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Napiszcie w komentarzu, jak Wam się dzisiejsza lekcja podobała i czy chcielibyście takich lekcji więcej. Ja nazywam się Aleksandra Laird, a Ja nazywam się Aleksandra Laird. <laughs> Ale powiem Wam, że to jest tak jak z tym nazwiskiem e, włoskim, e, tak? Masina. Czasami łatwiej jest po prostu powiedzieć Masina i czasami łatwiej jest powiedzieć Laird. E, więc, pomimo że to jest niepoprawna wymowa. E, no ja nazywam się Aleksandra Laird i <laughs> dziękuję Wam za dzisiejszą lekcję. Ach, są łatwiejsze nazwiska do wymówienia, no ale takie mam. To takie sobie wypowiadam, słuchajcie. Um, do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.